Sponsorem serwera jest craftserv kropka p l. CraftServ, hosting serwerów Minecraft. Cześć, witam was. Jest dzisiaj ze mną Madzia
Cześć wszystkim.
i będziemy przechodzić wspólnie mapkę taką Adventure y, Xanadu, Quest Xanadu. Y, zajmie to kilka odcinków, to jest tylko taki krótki prolog. Mm, możecie się tego spodziewać jakoś w przyszłym tygodniu.
No tak, dokładnie.
No. No i teraz jesteśmy na, na statku.
Tak, tutaj jest nasz spawn, tutaj będziemy zaczynać nasze przygody. No i co?
No.
I serdecznie zapraszamy do oglądania naszych zmagań.
No tak. No to tyle. Chyba.
No, chyba tak.
No to zapraszamy was na serię, która pojawi się w przyszłym tygodniu. No i będzie kręcone z dwóch perspektyw, myślę, tak?
No, chyba tak.
No, dobra. No to tyle chyba.
No.
To cześć wszystkim, cześć.
No to pa, pa.